Stary niedźwiedź mocno śpi. Wszyscy! Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. I uwaga! Pierwsza godzina niedźwiedź śpi, druga godzina niedźwiedź chrapie, trzecia godzina niedźwiedź łapie. I łapią niedźwiedzie, łapią i zapraszamy złapanych do środeczka. Zapraszamy złapanych do środeczka. I już zaczynamy. Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje. I uwaga! Pierwsza godzina niedźwiedź śpi, druga godzina niedźwiedź chrapie, trzecia godzina niedźwiedź łapie. I łapią niedźwiedzie, niedźwiedzice. Niedźwiedziątka łapią, zapraszamy złapanych, tak, zapraszamy złapanych. Oczywiście, czy to wszyscy złapani? Wszyscy, tak. No to znowu niedźwiedzie przysypa, przysypiają i
Stary niedźwiedź mocno śpi, stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje.
I pierwsza godzina niedźwiedź śpi, druga godzina niedźwiedź chrapie, trzecia godzina niedźwiedź łapie. Łapią niedźwiedzie, łapią. Zapraszamy, zapraszamy złapanych, oj, zapraszamy, tak, się dzisiaj trafiają. Poszły po bandzie te niedźwiedzie. Jest dobrze, a więc. Stary
Niedźwiedź mocno śpi, stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje.
Pierwsza godzina niedźwiedź śpi, druga godzina niedźwiedź chrapie, trzecia godzina niedźwiedź łapie.
Łapią, łapią niedźwiedzie. Oj, się niedźwiedź rozpędził, jest, udało się. Wszyscy, nie wszyscy złapani, wszyscy złapani. Same niedźwiedzie, a gdzie niedźwiedzice? Jeden grizzly jest ino. Dlatego się niedźwiedzice boją przychodzić. A więc wszystko wiemy, lecimy.
Stary niedźwiedź mocno śpi, stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje.
Pierwsza godzina niedźwiedź śpi, druga godzina niedźwiedź chrapie, trzecia godzina niedźwiedź łapie. Łapać te niedźwiedzice. Łapiemy te niedźwiedzice, niedźwiedzie są super. O, tutaj się w podwójnej roli trafiła nam niedźwiedzica. Bardzo dobrze. I jeszcze raz, kochani, jeszcze raz i...
Stary niedźwiedź mocno śpi, stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje.
Pierwsza godzina niedźwiedź śpi, druga godzina niedźwiedź chrapie, trzecia godzina niedźwiedź łapie. Łapią niedźwiedzie, łapią. Słuchajcie, kto nie był jeszcze złapany, ręka do góry. Kto nie był? No tu jest niedźwiedź, ale to jest rzeczywiście niedźwiedź. No ale, słuchajcie, wszyscy byli złapani? Kto nie był złapany? Tam jeszcze nie była dziewczynka. Słuchajcie, ostatnia szansa, kto nie był złapany. Jeszcze raz lecimy i...
Stary niedźwiedź mocno śpi, stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas zje. Jak się zbudzi, to nas zje.
Pierwsza godzina niedźwiedź śpi, druga godzina niedźwiedź chrapie, trzecia godzina niedźwiedź łapie. Łapiemy tych, którzy nie byli złapani. No to już chyba wszyscy byli złapani.